Dziś w naszej szkole gościmy zawodniczki Pałacu Bydgoszcz. Korzystając z okazji, zdecydowaliśmy się przeprowadzić krótki wywiad. Jak zaczęła się wasza przygoda z siatkówką? Czy pamiętacie, jaki był początek?
No to każda po kolei bym musiała powiedzieć, bo każda inaczej zaczęła. E, No ja zaczynałam w szk- szkole podstawowej w Fordonie. E, Od czwartej klasy zaczęłam trenować. Później poszłam do pierwszej gimnazjum, do pałacu, no i liceum i teraz w seniorskiej siatkówce.
No moja przygoda zaczęła się bardzo, bardzo dawno temu, bo już trochę gram w tą siatkówkę, ale podobnie myślę jak e, wszystkie moje koleżanki zaczęłam grę mm, w szkole, trenować mm, siatkówkę e, w szkole podstawowej. E, Była to trzecia klasa podstawówki. No i później tak się to rozwinęło, że e, nie wiem, ta kariera tak się potoczyła, że, że nie wiem, gram tyle lat i, i kocham to.
Hmm. U mnie zaczęło się tak, że wyjechałam z rodzicami na działkę i przypadkowo przyszedł sąsiad i zaproponował zagrać w siatkówkę, gdzie nie miałam pojęcia, co to jest. No i tak po dzisiaj gram.
E, Moja przygoda zaczęła się w gimnazjum, bo e, dopiero wtedy zaczęłam, że tak powiem, trenować siatkówkę i ją poznawać. Do podstawówki, pochwalę się, chodziłam tutaj do szkoły e, i tylko dwa i pół roku niestety. E, ale do gimnazjum poszłam e, do, najpierw do dziewiątki, tam zaczęłam chodzić na S K S-y, coś takiego i trafiłam do trzydziestej pierwszej i potem już poleciało i jestem tutaj znowu.
Czy wchodząc na boisko stresujecie się, czy traktujecie to jako część swojej pracy?
E, To jest tak, że to się nabywa z wiekiem, tak? Tak jak ja powiedziałam, ja już trenuję z dobre dwadzieścia lat e, siatkówkę i na, pe- na pewno młodsze e, koleżanki się stresują, ale im dłużej się gra, tym bardziej się zapomina o tym, że, że jest kibic, że, że coś wokół nas jest, jest tylko boisko i piłka.
W drużynie raczej współpracujecie, czy pojawiają się rega- rywalizacje?
E, wydaje mi się, że jakaś tam rywalizacja wiadomo jest, ale raczej u nas jej nie widać, bo to jest gra zespołowa i każdemu zależy jak na najlepszym wyniku dla nas wszystkich w sumie. E, ja tu i z koleżanką na przykład gramy na tej samej pozycji i nie wydaje mi się, byśmy podkładały sobie nogę, przynajmniej ja tego nie robię albo nie widzę tu. No ale, Wydaje mi się, że nie ma czegoś takiego. Każdy chce grać jak najlepiej, ale, ale nie robi nikomu nic złego. No. Co, co mówisz, Jadziu?
Chciałam powiedzieć, że to taka zdrowa rywalizacja jest, tak? Bo e, będąc zespołem gramy o jeden wynik, tak? Czyli zwycięstwo, więc nie możemy rywalizować tak, żeby, nie wiem, drugiej koleżance zrobić przykrość albo, nie wiem, wyeliminować ją specjalnie, żeby nie grała, tak? Chodzi o to, żeby po prostu dążyć w jednym kierunku i do jednego celu.
Co jest dla Was największą motywacją do osiągania sukcesów na boisku?
Misia, może chcesz się podzielić?
Ja myślę, że najlepsza motywacja to jest wygrany mecz, bo każda, każda do tego dąży. To jest przez okres przygotowania nasza cel do wygrania.
Przejdźmy do tematu sezonu. Czy piąte miejsce w lidze jest dla was zadowalające, czy pozostaje pewien niedosyt?
No, piąte miejsce mamy po drugiej rundzie, więc jeszcze sezon w sumie się nie skończył, aczkolwiek jest to na pewno e, mm, sukces, można powiedzieć, bo ostatnie e, parę lat e, byłyśmy w dole tabeli, można tak powiedzieć, ale teraz e, są play-offy, więc no nie wiadomo, czy skończymy na piątym miejscu, może wyżej.
E, Jakie są Wasze cele i ambicje w fazie play-off?
Wydaje mi się, że każda by chciała, żebyśmy zajęły jak najwyższe miejsce. Mam nadzieję, że piąte to tylko teraz zajmujemy, a potem będzie już tylko lepiej i trzeba ciężko pracować i wydaje mi się, że może być dobrze. Przynajmniej mam taką nadzieję.
Zakładałyście inną drogę, czy od samego początku siatkówka miała być waszym sposobem na życie?
Yy, nie, no zaczynałam właśnie w podstawówce, to grałam w piłkę nożną, też w koszykówkę, w różnych dyscyplinach yy, startowałam. No a siatkówka tak poszło, że od czwartej właśnie klasy zaczęłam trenować, no i później przyszło, przyszło do gimnazjum i tak jakoś z trenerami ustaliliśmy, że ta siatkówka.
Czy w czasie wolnym macie jakieś inne zainteresowania, czy e, inne formy po prostu spędzania czasu poza treningami?
No tak jak tu koleżanki podpowiadają, na pewno jest to odpoczynek, bo przez dziewięć miesięcy bardzo ciężko trenujemy. Ja osobiście bardzo lubię się wyciszyć, wyjechać gdzieś w takie ciche miejsca. Lubię czytać, lubię posłuchać muzyki. Na pewno unikam tłumów. Nie wiem, Marta może powiedz.
E, Ja w wolnym czasie bardzo dużo czasu spędzam jednak ze znajomymi. E, Też sobie lubię czasem poczytać książkę, mam Netflixa, <laughs> więc wszystkie wieczory mam zajęte. E, I no, wydaje mi się, że jeśli to już jest taka dłuższa przerwa, no to jednak taki każdy lubi się troszkę też od tego e, sportu oderwać, bo ile, że tak powiem, można robić e, w kółko tego samego i w kółko widzieć, że tak powiem, te same twarze, mimo że tam lu- lubię dziewczyny, lubię trenera, prezesów Izę, panią Ewę i pana Jarka, wszystkich związanych z klubem, no to e, w wolnym czasie, że tak powiem, e, nie chciałabym non-stop e, ich widzieć. <laughs> No.
Y, Macie wsparcie rodziny?
No ja mam, bo mam już swoją rodzinę, którą założyłam. Mam córkę, która też e, trenuje siatkówkę, gdzie jej bardzo mocno kibicuję. Mam nadzieję, że ona mi też. E, na pewno to się odczuwa, czy, czy rodzice, czy, czy rodzeństwo, czuć to wsparcie.
No myślę, że jak e, do każdej ktoś z rodziny przyjdzie, to też się pomaga dużo, e, czy to nawet obecność sama na boisku.
Co możecie poradzić młodym zawodniczkom rozpoczynającym przygodę z siatkówką?
Co można poradzić? Dużo rzeczy można poradzić. Przede wszystkim, żeby się nie poddawały, gdzie nic nie wychodzi, bo ciężką pracą tylko można dotrzeć, do, tak jak Marta powiedziała, do celu i do sukcesów, żeby się nie zrażały porażkami. No nie wiem, no ważne, żeby, żeby po prostu dążyły do, te, do marzeń swoich.
Ym, Jakieś siatkarskie marzenia na przyszłość?
Może młodsze dziewczęta.
Mm. Ja mam takie marzenie, że e, żeby klub Pałac e, zawsze, że tak powiem, już stanowił e, potęgę w Polsce. Bardzo bym tego chciała, bo jestem bydgoszczanką. Ale takie prywatne marzenie, no to wiadomo, kiedyś być może chciałabym być powołana do kadry, chciałabym, by to, to się udało, by też polska siatkówka e, kobiet e, była potężna na świecie, a, a nie tylko męska. No. Tak.
Dziękujemy za odpowiedzi na nurtujące nasze pytania. Nie możemy się doczekać kolejnego spotkania i życzymy powodzenia w playoffach.